Siemano, tu Krzychu z kanału Grajbuda PL. Jak zwykle pozdrawiam swoich subskrybentów. Jeśli trafiłeś do mnie na kanał pierwszy raz, zapraszam Cię do zasubskrybowania mojego kanału. Moi drodzy, dzisiaj gramy na PlayStation 1. Dawno już na PSX 1 u mnie nie było. Gramy w zajebistą strzelankę Einhänder, jedną z najlepszych chyba w moim top 10 by była na pewno. Znowu strzelanka, powiecie, <laughs> no ale co ja poradzę, że ja lubię takie gry. Jest to strzelanka, można powiedzieć 3D, lecimy w prawo, strzelamy. Wydana w 97 roku w Japonii, w 98 w Ameryce Północnej. Była też wersja na PlayStation Network. Fabuła jaka jest, fabuła jest osadzona w fikcyjnej przyszłości, gdzie toczy się wojna między Ziemią a Księżycem. My jesteśmy częścią sił Księżyca i musimy zaatakować wrogie terytoria, żeby zebrać zwiad i broń wroga. Tak, tyle jest w Wikipedii, można powiedzieć, bo patrzę teraz w telefon. Muzyka do gry została skomponowana w stylu elektrotechno przez Kenichiro Fukui. Jeśli coś komuś to mówi. I tyle. No to lecimy. Gierka jest dosyć trudna. Nie wiem, ile na tych dwóch czy tam trzech życiach dam radę przejść.
There was a time in the era of great chaos when the Earth and the Moon were at war with each other.
No ale może z pół godzinki gameplay potrwa. Obejrzyjmy sobie intro.
A daredevil from the moon piloted a bizarre aircraft.
A, nie powiedziałem, gra wydana przez Square.
It was feared, and because of its shape, called
Wersji na automaty nie było, tylko wersja na PlayStation. Zobaczcie, to jest po niemiecku Polizei i też gadają w tle po niemiecku, jak w tym Sturmwind. Trochę się przecina dźwięk, bo troszkę zjechana płyta.
Ok, mamy ekran tytułowy. Zobaczmy sobie opcje. Tu mamy nic ciekawego, tu nie ma. Konfiguracja. Difficulty easy. Ok, dajemy start. Mamy do wyboru statki. Machine Guns 2, Gunpads 1, Machine Guns 1, Gunpads 2, MK3. MK3. Weźmiemy tego, ma podwójną Machine Gun. Zaczynamy. I teraz tak, lewy dolny trigger to jest zwalnianie prędkości, prawy R2 zwiększanie. Dobra, mamy najszersze skrzydło, więc mamy największą prędkość. I zobaczcie, możemy zbierać tutaj właśnie te dodatki. Kółkiem zmieniamy położenie. A, kurwa, jeszcze zawadziłem. No widzicie, chciałem wam pokazać. Kółkiem zmieniamy położenie broni właśnie tej zebranej. Bomb jako takich nie ma. I straciłem na wejściu życie. Ok. Gdy naciskamy, zmieniam położenie. O, kółkiem zmieniam położenie, widzicie? Tej giwery dodatkowej. Trzymamy kwadrat, to strzelamy zwykłym strzałem. Naciśniemy X-a, to walimy od razu z tej dodatkowej broni. Klimaty jak w łowcy androidów. To miasto mi się kojarzy. Tu jest fajny motyw. Można zestrzeliwać te neony. Fajnie. Riota nie biorę.
Teraz mam samo naprowadzające. Pierwszy raz z tą grą się zetknąłem chyba pod koniec lat 90. kumpla na Piracie. I mi się zajebiście spodobała ta gra. I pamiętam, że później doszliśmy do takiej wprawy w tą grę, że przechodziliśmy ją chyba bez kontynuacji, z tego co pamiętam. Szkoda, że się tylko we dwóch nie da grać w tą tutaj. To graliśmy po etapie albo do straty życia. Tu mamy takiego shotguna jakby. Atakują nas wściekle. Kanona weźmiemy. Troszkę przycina muza. Muszę płytkę chyba wypolerować. Uruchomić maszynkę do usuwania rys. Tą, co kiedyś pokazywałem na kanale. Jeśli ktoś nie widział, to niech poszuka w przydatniku. Wulkan. Będziemy mieć bossa pierwszego. Dawaj, chama. Ten jest cienias. Pierwszy boss jest cienias. Cienki jak dupa węża. I lecimy do drugiego etapu.
Received telegram from Conduct Satellite Hyperion. Order the following operation. The armored trains were discovered leaving the city on their way to the east. Pursue them and locate the enemy supply route.
Łyczek Inki. Wyjątkowo dzisiaj Inka. Wasze zdrowie.
Ostatnio przez te 2 dni, dzisiaj jak to nagrywam, to jest sobota wieczór. Te 2 dni, czwartek, piątek, straszny, straszny, gówniane samopoczucie, głowa bolała 2 dni. Na zmianę pogody. No, zdychajże. Atakują nas te leszczyki. A te UFA to wyglądają tutaj jak te nazistowskie UFO. Jak ktoś widział jakieś te zdjęcia niby. Bardzo podobnie. Mamy pociąg. Tu jest to przesrane, że jak się straci życie, mało właśnie to się nie stało, mało brakło, to trzeba zaczynać etap od pewnego momentu. Nie ma po prostu tak kontynuacji jak... Muszę uważać. Okej. Udało się. W Japonii na pewno gierka robiła furorę, bo oni lubią takie strzelanki. Zresztą wcale się nie dziwię, bo jest zajebista. Jeśli będziecie mieli okazję zagrać, to polecam. Skupienie. Mało mówię teraz. Muszę uważać. O, wyrzutnia granatów. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ciekawe, gdzie uda mi się dojść.
Okej. O kurde, wieżyczka by mnie sprzątnęła, mało brakło. Wulkan. Kanon. Rozwaliłem wieżyczkę następną. Mamy chyba bossa. Tak, mamy bossa. Dostał. Ajdź, mało brakło, by mnie trafił. Chyba po nim. Tak. A to był chyba tylko subboss jakiś. Trzeba uważać, bo tu się dużo dzieje. Odłamki latają różne i łatwo przeoczyć pocisk wroga. A, kurde, już mnie sprzątnął, mało brakło. Fajnie rozwiązane, ile naboi jest w dodatkowej broni. Te małe cyferki, jak uchodzi broń, 405 naboi. Fajnie rozwiązane. Zdychajcie, fajfusy. Dobra, wieżyczka rozwalona. Nie pamiętam już, co było dalej. Dawno w to nie grałem. Oczywiście fajna ta muzyczka w tle, taka pod klimat tej gry. Aha, będzie jakiś boss. Mamy jakiegoś pająka czy coś takiego.
No gdzie on zniknął? A, jest. Okej. Rozwalamy gnoja. Wulkan, kurde, mogłem wziąć wulkana. No nic. Szkoda, że się nie udało wulkana wziąć. Muszę uważać na te strzały jego. Oddaj mi to. Zdychaj. Zobaczcie, co puścił fagas. Chyba po nim. Tak. Po nim. Fajnie, że się udało go załatwić.
Artificial satellite space is monitored ahead.
I mamy drugi etap
Based on high energy reaction, it is assumed to be an enemy supply base.
załatwiony.
The rear gate is closed down. The way out is cut off.
No, nie można tego przyspieszyć? Chyba jakiś loading jest w trakcie takiego przelotu. No to lecimy w dół teraz. Rakietki.
Na razie nie zmieniam broni. To jest dosyć dobre. Bardzo fajnie się to prezentuje. Wszystko. Wulkan. Kanon jest mocniejszy chyba. Co tu mamy? Jakiegoś bossa? Tak, jakiegoś pająka. Co on tu robi? O kurde, żeby mnie nie strącił. O kurwa! Widzicie, te satelity puszcza, te pojazdy. Zero fightersów. Ostatnie życie. Niedobrze. Cholera, jeszcze nie zebrałem sobie tego. Przesrane, że od nowa. Ach, już mnie prawie trafił. Skupienie pełne. Będzie ciężko. No i co, nie zdążyłem rozwalić. Te satelity pieprzone. Jego. Udało się. Ty chamie. Kurde, nie zebrałem. A, mało brakło, mnie trafił. Śmierdziel jeden. No zobaczcie, mogę zebrać, kurwa. O kurwa, zawadziłem.
Dobra, moi drodzy, było jeden kredyt. Polecam gierkę. Jak sami widzicie, bardzo, bardzo fajna. I co? Trzymajcie się do następnego.